Cześć kochani, witajcie na kanale, z tej strony Nisia. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta. Myślę, że taki odcinek Ci będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry, no i suba na kanał. I zapraszam Was do oglądania tego filmiku. O Jezu. O Jezu. Nie podoba mi się to. Tam jest creeper. Co ja teraz mam zrobić? Jeszcze straciłam wczoraj wszystkie moje pochodnie. I w tej chwili tracę znowu... Czekaj, to... Kiedy ja zginę, to tak naprawdę wszystko ginie? Okej. Okej, dobra. Teraz nagrywam filmik o 7 rano, kiedy wstałam dopiero, więc no... Na coś dla was wszystko. <coughs> No nie, to tak nie miało wyglądać. No nie. To tak nie... Serio. No trudno się mówi. Nie wiem dlaczego tu ciągle, ale leje, leje i leje. To jest tak od samego początku. Nie wiem, co mam na to zaradzić w sumie. Dobra. Weźmy sobie trochę tego, tego, tego. No nie. Naprawdę nie potrafię nakopać? Na pewno sobie oświetlimy ten cały teren, bo to jest jakaś tragedia, co tu się dzieje.
Dobra, jak oświetlimy jeszcze ten teren, to na pewno nie powinno nam się nic zrespić. Przynajmniej taką mam nadzieję. A jak się zrespi, to ja już nie wiem, o co chodzi. <sighs> Dobra. Na razie mamy tylko 3. To jest strasznie mało. Chociaż. Co to było? O Boże. Dobra. Idziemy wszędzie dać te pochodnie. Totalnie wszędzie. Bo tu co się dzieje w nocy, to jest tragedia. Dobra, już nie powinno wcale tak ciemno w nocy, ale zobaczymy. Ale dużo to w ogóle. Dobra, bierzemy to wszystko. Okradamy oczywiście. Mamy aż 15 żelaza. Co nie jest małą sumą. Dobra, nie rób tak.
10. Okej. Dobra, teraz idziemy do domu. Nie wiem sobie co za bardzo mówić też. I tak sobie wolę to postawić tutaj. I myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry. No i na kanale. Pa!